Cześć, Jacek z tej strony, witam Was w najnowszym filmie. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować mały tutorial, który będzie powiązany z poprzednim filmem o cross-processingu. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać taką szybką symulację kliszy i kilka trików i podstawowych ustawień, dzięki którym sprawicie, że Wasze zdjęcia uzyskają taki postarzały wygląd kliszy z obniżonym kontrastem. Zacznijmy zatem od naszego pierwszego przykładu i pierwszą warstwą, jaką dodamy, będzie to warstwa krzywych, tylko po to, żeby zbić kontrast. Podnosimy tutaj punkt czerni w górę i ściągamy punkt bieli w dół. Chodzi o to, żeby zdjęcie wyszło takie matowe. Jeżeli wpiszecie w YouTubie matte look, wtedy znajdziecie kilka tutoriali odnośnie właśnie postarzania takiego zdjęć. Natomiast przy zbitym kontraście możemy wciąż trochę podnieść kontrast całego zdjęcia, przesuwając krzywą w środku w kształt litery S. Dzięki temu zwiększymy kontrast i nasycenie kolorów, jednocześnie czarne nie będzie czarnym, a białe nie będzie białym. I już sam ten efekt krzywej S ze zbitym kontrastem powoduje, że mamy taki trochę oldschoolowy, wyprany look. Natomiast możemy tutaj dodać jeszcze cross processing. Zrobimy to na nowej warstwie, żeby nam się warstwy nie mieszały. Bierzemy znowu warstwę krzywych i możemy sobie na przykład dodać trochę niebieskiego w cieniach, trochę żółtego w światłach. Cross processing z żółtym kolorem w światłach bardzo dobrze sprawdza się na przykład przy pochmurnych dniach, kiedy mamy całkowicie białe, wyblakłe niebo, które jest całkowicie przepalone, nie ma żadnych informacji i po dodaniu takiego cross-processingu nasze niebo nabiera żółtego koloru, co jest trochę ciekawsze niż takie zwykłe, białe, wyprane niebo. Możemy dodać trochę zieleni w cieniach i wbić się lekko z czerwienią. I za pomocą dwóch krzywych już nasze zdjęcie ma całkowicie inny wygląd. Natomiast dodatkowo możemy dodać jeszcze trzecią warstwę krzywych, z której stworzymy winietę. Tworzy nam się automatycznie maska, na której jeżeli będziemy malować czarnym kolorem, będziemy zakrywać nasze ustawienia, czyli odsłaniać jaśniejszy element. Możemy tutaj wziąć narzędzie gradientu wybrać przedni kolor do przezroczystości, jest to drugi swatch w presetach i zamieniamy tak, żeby pierwszym kolorem był kolor czarny. Teraz ustawiamy sobie gradient kołowy i możemy od środka rysować czarnym gradientem, który zasłoni nam środek ustawień przyciemnionej warstwy, odsłoni zdjęcie poniżej i automatycznie doda nam winietę, zostawiając tylko i wyłącznie rozświetlony środek. Możemy to oczywiście pogłębić jeszcze bardziej, dodając kolejną warstwę i dodając kolejną winietę na niej. Używając koloru do przezroczystości na naszym gradiencie, możemy nim kilkukrotnie malować na naszym zdjęciu, tworząc różne takie, na przykład w tym miejscu, w tym miejscu, małe rozświetlenia. Oczywiście to wyszło trochę za mocno, możemy zawsze sobie ściągnąć, a całe zbicie kontrastu również wypłowiło całe zdjęcie, więc również możemy je delikatnie ściągnąć. I tym sposobem przy kilku warstwach krzywych w bardzo szybki sposób uzyskujemy taki wyprany stary wygląd zdjęcia. Jeżeli chcemy to jeszcze bardziej pogłębić, możemy stworzyć całkowicie nową warstwę, wypełnić ją na kryciu miękkiego światła kolorem szarym, tak jakbyśmy tworzyli warstwę Dodge and Burn. I teraz możemy przejść do filtrów, szumu i możemy dodać dosyć duży szum, który będzie tylko i wyłącznie na szarej warstwie, dzięki czemu będziemy mogli go włączyć i wyłączyć i nie będzie wpływał na nasze całe zdjęcie. Dodając taki szum, postarzamy jeszcze bardziej nasze zdjęcia. Trochę lepiej działa to w mniejszych rozdzielczościach. Tutaj mamy plik z mojego wspaniałego nowego Nikona D800, którym się strasznie jaram. I ma to 36 megapikseli, dlatego szum dodany na takiej warstwie będzie bardzo drobny. Jeżeli byśmy pomniejszyli najpierw zdjęcie i później dodali szum, grudy szumu będą większe i będzie on bardziej wyraźny. Te same ustawienia naszych krzywych, winiety oraz szum możemy również zastosować w Lightroomie. Przejdźmy zatem do Lightrooma, gdzie mamy dwa zdjęcia już załadowane. Weźmy to samo zdjęcie, które obrabialiśmy w Photoshopie. Przejdźmy do modułu wywoływania. W Lightroomie mamy trochę więcej opcji ze względu na to, że jest to wywoływarka RAWów, natomiast jest to plik JPEG i zabawa w przyciemnianie, rozjaśnianie może trochę się nie udać ze względu na utratę informacji. Natomiast kontrast możemy również zbić trochę, ściągając przepalenia, podbijając cienie, natomiast wciąż czarne będzie czarnym.
Przechodzimy do naszej krzywej. Pamiętajcie, aby wcisnąć ten znaczek rysowania krzywej punktami w dolnym prawym rogu krzywych, tak abyśmy mogli ściągnąć krańcowe punkty naszej krzywej, a nie tylko pracować na suwakach. Możemy podnieść czerń, ściągnąć biel. Możemy tutaj również narysować krzywą S dla podbicia kontrastu i zachowania większej ilości detali. Natomiast możemy również kontrast w bardzo szybki sposób podbić suwakiem czerni. Tutaj niestety nie możemy wybierać kilku warstw krzywych i musimy pracować na jednym module krzywych. Natomiast Lightroom daje nam możliwość pracy na kanałach, dlatego możemy bez problemu przejść do na przykład kanału niebieskiego, podnieść trochę niebieskiego oraz dodać żółci w prześwietleniach, przejść do kanału też czerwonego, ściągnąć trochę czerwieni w cieniach, dać zielonkawego starego zafarbu. I w poprzednim filmie nie wspomniałem podczas cross-processingu o najważniejszym w sumie module do cross-processingu w Lightroomie, ponieważ jest to split toning, którego zadaniem jest właśnie koloryzowanie świateł oraz cieni. Możemy tutaj sobie wybrać nasycenie danego koloru oraz jego zafarb, albo klikając tę ikonę możemy kolor ten wybrać na palecie, a następnie tylko obniżyć jego nasycenie. To samo możemy dodać w światłach. Możemy sobie dodać troszkę żółci, obojętnie jakiego koloru. Jak widzicie, jest to bardzo graficzna reprezentacja i na środku mamy suwak balansu, który nasze kolory balansuje pomiędzy cieniami a światłami, dzięki czemu możemy na przykład więcej ściągnąć z cieni i kolor ten będzie miał większy wpływ na całe zdjęcie, albo przesunąć i kolor ze świateł zastosować do naszego całego zdjęcia. Winietę w tym przypadku możemy w bardzo prosty sposób namalować filtrami kołowymi o obniżonej ekspozycji. I tak na przykład od środka możemy dać bardzo mocny filtr, a dodając nawet nową winietę delikatnie rozświetlającą od środka, odwróconą oczywiście, możemy jeszcze uwydatnić nasze zdjęcie. Jeżeli dla przykładu spodoba nam się nasz efekt i chcielibyśmy go sobie zapisać jako akcję, możemy w presetach po lewej stronie nacisnąć plus, wybrać wszelkie opcje, które zastosowaliśmy.
Nie używaliśmy balansu bieli, nie używaliśmy ekspozycji, używaliśmy świateł, cieni. Czarnego tutaj akurat nie używaliśmy, na pewno używaliśmy krzywych. Kolor oraz filtr kołowy. Nawet split toning, także jeżeli to sobie dodamy, wybierzemy folder, nazwijmy to sobie tylko 001, żebyśmy mieli. Stworzymy ten preset, jest on po lewej stronie. Jeżeli przejdziemy na nowe zdjęcie, wystarczy, że klikniemy nasz preset i wszystkie ustawienia z poprzedniego zdjęcia zastosują nam się do naszego nowego zdjęcia. W Lightroomie mamy również możliwość dodania ziarna. W panelu efekty mamy panel ziarna i możemy go sobie bez problemu dodać i tutaj mamy również opcję wielkości naszego ziarna, także będzie to bardzo widoczne nawet przy dużych plikach oraz ostrości krawędzi. Możemy stworzyć trochę delikatniejsze ziarno lub bardzo wyraźne. Oczywiście tutaj w tym miejscu nie mamy możliwości pracy na warstwach i nie wymaskujemy sobie ziarna z twarzy, dlatego jak zwykle należy zachować umiar w obróbce naszego zdjęcia. I tymi kilkoma metodami możemy w bardzo szybki, łatwy sposób postarzyć nasze zdjęcie, dodać mu takiego oldschoolowego wyglądu. I pamiętajcie oczywiście, żeby eksperymentować sobie różnymi kolorami i wszystko z umiarem. Jeżeli nasze ustawienia są zbyt mocne, ściągnijcie je na warstwach albo ściągnijcie ustawienia na suwakach. Dzięki za poświęcony czas, jak zwykle lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie ten film. Do usłyszenia następnym razem. Hej!